Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. W ciągu geometrycznym dane są a1 to jest 32, natomiast a czwarty wyraz to jest minus 4. Iloraz tego ciągu jest równy. Iloraz to jest ta liczba, przez którą mnożymy, żeby otrzymać następny wyraz. Czyli zobaczmy, może najpierw pokażę jakiś przykład. Jakbym miał taki ciąg 1, 2, 4, 8, 16 i 32. Ilorazem tego ciągu jest liczba 2, bo ja mnożę cały czas przez 2. Tutaj przez 2, tutaj przez 2, tutaj przez 2. Sprawdźmy. 1 razy 2 daje nam 2, 2 razy 2 daje nam 4, 4 razy 2 daje nam 8, 8 razy 2 daje nam 16, 16 razy 2 daje nam 32. No teraz zobaczmy, sytuacja jest taka. Mam, że pierwszy wyraz, czyli a1 to jest 32. A drugiego wyrazu nie znam, a trzeciego wyrazu nie znam. Znam a czwarty wyraz, a czwarty wyraz jest liczbą minus 4. No i zobaczmy, co się dzieje. No to policzmy. Tutaj mam a1 razy q, tutaj jeszcze znowu razy q i tutaj jeszcze znowu razy q. Czyli mogę zapisać, że tak, że a1 razy q razy q razy q, czyli razy q do trzeciej, daje nam wyraz a4, prawda? Mogę w ten sposób to zapisać. Czyli podstawiając, nasze a1 to jest 32 razy q do trzeciej, daje nam a czwarty wyraz, czyli minus 4. Co robimy dalej? Dzielimy sobie stronami przez to, co stoi przy q do trzeciej, czyli przez 32. Dzielimy sobie przez 32. Wychodzi nam, że q do trzeciej to jest minus 4 podzielić na 32, a to jest inaczej minus 1 ósma, czyli q do trzeciej to jest minus 1 ósma. Jaka liczba do trzeciej potęgi daje nam minus 1 ósmą? To będzie oczywiście liczba ujemna, bo tutaj wychodzi ujemny znak i to dokładnie chodzi o liczbę minus 1 drugą. Mamy taką odpowiedź, odpowiedź C.